Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj mam dla Was wprowadzenie do bardzo prostego origami. No i tutaj widzicie taką piłeczkę, kuleczkę zrobioną z karteczek do notatek i tak zakręconą śmiesznie. Zaraz Wam pokażę, jak coś takiego można zrobić. Tu są 4 kolory, w każdym kolorze po 3 karteczki, czyli razem mam 12 karteczek. I to się składa z takich modułów i kiedy te moduły ze sobą szczepię, to wyjdzie właśnie taka kuleczka, coś w rodzaju gwiazdki, dosyć ciekawa dekoracja. I można nią nawet turlać troszeczkę. I do tego jeszcze mam patyczek do szaszłyków. Pomoże mi zakręcać te elementy, bo widzicie, że tutaj niektóre są takie skręcone. I tutaj mam 4 kolory, w każdym kolorze po 3 karteczki, czyli 12 karteczek razem. I już Wam pokazuję, jak będzie wyglądał jeden moduł. I teraz jeden moduł to jest jedna karteczka. Z jednej karteczki składam w jeden moduł kolorystyczny i potem wszystkie kolory razem. I najpierw składam karteczkę na pół. Róg do rogu otwieram i teraz drugi róg do drugiego rogu. I znowu otwieram, składam, przekręcam drugą stronę, składam na pół, tym razem bok do boku. Przekręcam i drugi bok do drugiego boku. I tutaj mam zaznaczenia i składam w dwa trójkąty. Tutaj widzicie, mam takie zaznaczenie i wzdłuż tego zaznaczenia. Teraz właściwie mam 4 takie zakładki idące od środka i teraz każdą z tych zakładek zawijam. Okręcam wokół patyczka. Teraz w ten sposób, że przykładam patyczek prawie równolegle. Końcówkę zawijam i całość zakręcam aż do góry w ten sposób. Nie martwcie się, pokażę Wam jeszcze raz, a właściwie jeszcze 3 razy. Końcówkę delikatnie zawijam i całość aż do samej góry. Wychodzą takie ślimaczki. Ważne, żeby zakręcać wszystkie w tą samą stronę. I jeszcze ostatnia zakładka.
I aż do samej góry, do samego czubka. Można je troszkę jeszcze poprawić, żeby były dokładnie zawinięte. I to jest jeden moduł. I ze wszystkimi karteczkami trzeba zrobić dokładnie to samo. A teraz Wam pokażę jeden moduł kolorystyczny, kiedy będę mieć już złożone wszystkie trzy. To są właśnie wszystkie trzy z koloru karteczki. I teraz wkładam jedną w drugą. Ponieważ są wszystkie zakręcone w tą samą stronę, to jest też ważne, żeby o tym pamiętać, to dają się łatwo włożyć. I wkładam jedną w drugą. I teraz trzecią na samym środku. I tutaj mam połączone trzy w tym samym miejscu. I zakręcam trzy ślimaczki. I wychodzi coś w rodzaju różyczki. I teraz dookoła tej różyczki są również pozakręcone zakładki i tam, gdzie one się ze sobą łączą, to trzeba je powkładać jedną w drugą. Na przykład tutaj są dwie obok siebie. Tutaj zakręcam, mam dwie. Tutaj też zakręcam, są dwie. I tutaj też. Czyli ta środkowa różyczka jest otoczona, złożona z trzech, otoczona ślimaczkami złożonymi z dwóch zakładek. I to jest moduł kolorystyczny. I teraz z każdego koloru robię dokładnie taki sam moduł, czyli na środku są złączone trzy i po bokach dwa. I tutaj zostaje po jednej pojedynczej. Czyli w środku jedno potrójne, na zewnątrz trzy podwójne i trzy pojedyncze. I teraz mam wszystkie cztery kolory złożone dokładnie w taki sam sposób i będę je łączyć. To jest dosyć proste, jak już Wam mówiłam, na zewnątrz w każdym kolorze są trzy podwójne, trzy pojedyncze i teraz łączę pojedyncze z podwójnymi. Tak jak tutaj widzicie, tutaj jest podwójne złożenie i obok dwa pojedyncze. I wkładam w podwójne pojedyncze i pojedyncze w podwójne, jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że nadążacie. Tutaj jest jedno czerwone, dwa różowe, tu dwa czerwone, jedno różowe. Każdy kolor z każdym kolorem łączy się na dwóch zakładkach, tak jak tutaj widzicie, różowy z czerwonym.
I z drugiej strony tak to wygląda. Tutaj są wszystkie pozawijane od spodu. I zaraz w to powkładam kolejne kolory. Czyli mam połączenie czerwonego z różowym właśnie na podstawie tych pozakręcanych zakładek. I przykładam kolejny kolor. Tym razem jest to żółty. Wkładam jeden żółty w dwa czerwone. I tutaj wkładam jeden różowy w dwa żółte. Jak już Wam mówiłam, każdy kolor się łączy w dwóch miejscach, czyli tutaj był jeden żółty, dwa czerwone, a tutaj będzie jeden czerwony i dwa żółte. I troszeczkę zakręcam, żeby się nieco lepiej trzymało. No już wydaje mi się, że w miarę się dobrze trzyma. Tutaj były dwa żółte, jeden różowy. I teraz będą dwa różowe i jeden żółty. Czyli każde połączenie ma trzy zakładki. Albo trzy z tego samego koloru, albo dwie z jednego i jedną z kolejnego. I ostatni kolor, czyli pomarańczowy, znowu łączy się z każdym z pozostałych kolorów w dwóch miejscach. Tutaj jest jeden pomarańczowy, dwie różowe, dwa pomarańczowe, jeden różowy, dwa żółte, jeden pomarańczowy. Następnie mamy jeden żółty, dwa pomarańczowe, jeden pomarańczowy i dwa czerwone. A na sam koniec dwa pomarańczowe i jeden czerwony. I wszystkie złączenia teraz mogę dokręcić, dowinąć, wtedy będą się trzymały jeszcze lepiej. I tak wygląda moja kuleczka. Właściwie gwiazdka. Jest to bardzo ciekawa dekoracja. Jeżeli te zawinięcia dobrze wykonacie, to będzie bardzo symetryczna. I coś takiego możecie sobie powiesić na oknie na przykład, albo po prostu się tym bawić. Jest dosyć ciekawa do zrobienia. Jak widzicie, wcale nie jest trudna, tylko trzeba dokładnie zobaczyć, w którym momencie się to wszystko zawija i łączy i dokładnie połączyć wszystkie. Całkiem ciekawa zabawa. W każdym razie ja jestem zadowolona z efektu. Mam nadzieję, że Wam się również podobało. Jeśli tak jest, to będę się cieszyć z lajków. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału i zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!